Witają się z Państwem Dariusz Szpakowski Będziemy mieli przyjemność komentować dla Państwa ten mecz.
I Włodzimierz Szaranowicz.
Przyjemność, bo sądzę, że jest to spotkanie, które na długo pozostanie w naszej pamięci.
Za chwilę się rozpocznie, czekamy na obydwa zespoły, na sędziów, ale już widać na trybunach znakomitą atmosferę.
Niesamowita atmosfera na stadionie. Fani obu drużyn od dawna czekali na ten pojedynek. Niesamowita atmosfera na stadionie. Od samego początku gorący doping dla obu drużyn. Miguel. Albelda. Doskonały odbiór. Wzdłuż linii, dobrze. Ładnie z boku, czy będzie dośrodkowywał? Miguel. Może być niebezpiecznie. Mateja Kezman. Co za gol! Ta bramka powinna nieco ożywić to spotkanie. Ten napastnik to, proszę Państwa, gwiazda. Tak, prowadzą, ale czy utrzymają to do końca? Baraja. Albelda. Baraja.
Jak patrzę na widownię, to widzę wyraźnie, że widzowie robią sobie dzisiaj jaja z zawodników.
Ale nie może być inaczej. Tutaj jest błąd za błędem. Jak mawia klasyk, to nie jest błąd, to jest wielbłąd. I Wilia. Udane zagranie obrońcy. Martin Petrow. Fenomenalny rajd z piłką. Baraja. Tymczasem sędzia wstrzymuje tę akcję, jest spalony. Kostinia. Przy piłce Kezman. Dobre dośrodkowanie w pole karne. Przymierzył. Ach, jest! Podwajają wynik.
Fantastycznie skoczył i skierował głową piłkę do bramki. Miejsce, gdzie bramkarz nie miał żadnych szans obrony.
Podwajają wynik. Jest 2-0. Dobry przechwyt. Nie bardzo ma tam do kogo zagrać. Znakomite podanie. Celnie tak, gol!
Golasso! Prowadzą różnicą dwóch bramek. Ma już dwa trafienia na swoim koncie i pewnie spróbuje zdobyć hat-tricka.
Widać.
No pięknie, 3-0, wysokie prowadzenie. Pakin. Fernando Torres. Moretti. Ach, ładny rajd przy bocznej linii. Wciąż pozostają przy piłce. Dokładnie i celnie dograł. Musi być gol! Znakomicie! Gol! Jest gol pocieszenia i radość piłkarzy, ale jest jeszcze
A zatem zdobyli bramkę i teraz nie mają właściwie wyjścia. Muszą jeszcze bardziej zaatakować, jeżeli myślą o dobrym wyniku.
do środka. Nie wyszło to dośrodkowanie. Będzie dośrodkowanie. Znakomicie, szansa i będziemy mieli rzut wolny.
Może być to bardzo niebezpieczne.
Jak to rozegrają?
Piłka aż prosiła się, by skierować ją do siatki, ale on tego nie potrafi. Zawodnik wykonujący rzut wolny musi być wyjątkowo rozczarowany tym nieudanym strzałem.
Gwizdek na przerwę.
Raz jeszcze przypomnijmy sobie najciekawsze fragmenty pierwszej części meczu.
Po pierwszej połowie jest 3-1. Bardzo jestem ciekaw, czy powtórzy nam się scenariusz z pierwszych 45 minut, czy też będziemy świadkami jakiegoś przełomu w tej drugiej połowie. Popatrzmy. Ależ piękny strzał, gol! I znowu trafienie. Ach, to jest jego dzień. Drugi gol w jego wykonaniu.
To niewiarygodne jest oglądać sportowca w tak znakomitej formie.
No wreszcie skutecznie, ale nadal jest różnica trzech bramek. Baraja. Arbiter dyktuje rzut wolny.
Sędzia musi mieć dziś oczy dookoła głowy. Tyle mamy dziś brzydkich zagrań z obu stron.
Fernando Morientes. Może teraz! Bramkarz pewnie. Parker. Martin Petrow. Kostinia. Manis.
Dobrze, dokładnie. Obrona pokazuje, kto tu rządzi. Strata piłki, ale to podanie było niecelne. Dawid Villa teraz. Baraja. Albelda. Dobrze w odbiorze. Za mało ruchu, nie bardzo jest do kogo dograć. No znakomicie wyczuł intencje rywala. Wciąż utrzymuje się przy piłce. Baraja. Albelda. Marchena. Miguel. Ładnie, jest na skrzydle, może być groźnie. Fernando Torres. Nie bardzo ma tam do kogo zagrać. Znakomite podanie. Martin Petrow. Dobrze wyjaśnia obrońca. Kosztinia. Niesamowicie groźnie. Strzał! Gol! Ależ pięknie!
Cóż za niesamowity gol! To piłkarski nokaut. Przeciwnik nie zdoła się podnieść w krótkim czasie.
No cudownie, hat-trick w tym meczu.
To jest jego dzień! Ten hat-trick to jest naprawdę korona w tym spotkaniu.
5-1. Nawet ta kontaktowa bramka nie poprawi humoru kibicom. Dobrze w odbiorze. Manisz. A teraz Kezman. Mateja Kezman.
Zdecydował się wypiąstkować piłkę na róg. Za chwilę rzut rożny.
Blisko do środka. Parker. Będzie strzelał? Ostatni gwizdek sędziego i myślę, że nikt dziś nie narzekał na atrakcyjność tego widowiska. Spójrzmy na powtórki najładniejszych akcji tego meczu.
Przyznasz, Darek, że mogą być dumni ze swojej postawy dzisiaj. Tylko nieliczni dawali im szansę na wygraną i oni dokonali tego niemożliwego.
Dziękuję Ci, Włodku, za wspólny komentarz z dzisiejszego meczu. Kończymy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Dariusz Szpakowski, Włodzimierz Szaranowicz.